W dniach dziesiątego, jedenastego i dwunastego października odbył się w Warszawie i w Brukseli trzeci Europejski Szczyt Innowacyjności. Ta konferencja dokonała szerokiego podsumowania problemów związanych z działalnością innowacyjną w Europie i w całym kontekście problemów gospodarczych i finansowych świata. Przemysł lotniczy innowacyjność, powiedzmy, w swoich badaniach ma, natomiast w sensie wykorzystania innowacyjności nie jest to przemysł przodujący i jest daleko, daleko w tyle za takim przemysłem jak przemysł samochodowy. Dlaczego, jaka jest tego przyczyna? Na konferencji, która została zorganizowana wkrótce po tym trzecim Europejskim Szczycie Innowacyjności, przedstawiającym raport o innowacyjności sektora lotniczego w roku dwa tysiące dziesiątym, jeden z paneli był poświęcony zagadnieniom normalizacji i certyfikacji. Tworzenie norm i certyfikacja są procesami skomplikowanymi i długotrwałymi, w szczególności jeżeli chodzi o przemysł lotniczy. W tworzenie norm zaangażowane są zespoły produkcyjne i organizacje międzynarodowe. Muszą w nich uczestniczyć najlepsi fachowcy i te osoby, które reprezentują interes konsumenta z drugiej strony. Jak się to dzieje? No, po prostu firmy same, które są producentami, w porozumieniu z konstruktorami tworzą określone normy, a później inne firmy certyfikują to. Teraz te zagadnienia związane z certyfikacją i z normalizacją, one muszą być uporządkowane i one są z jednej strony zabezpieczeniem dla użytkowników tych materiałów, ale z drugiej strony jest to też forma ograniczenia konkurencji. Stąd bardzo ważnym zagadnieniem jest uczestniczenie w tworzeniu samych norm, tworzeniu, powiedziałbym, i uczestniczeniu w procesie normalizowania materiałów i w procesie, i w procesie też certyfikacji. W ramach panelu dyskutowano to zagadnienie na tle działań w, w międzynarodowych ciał zajmujących się normalizacją i certyfikacją. I w tym kontekście uczestnicy panelu zwrócili szczególną uwagę na potrzebę uczestnictwa w organizacjach międzynarodowych tworzących normy i w organizacjach, które zaangażowane są w procesy certyfikacyjne.